Witam wszystkich serdecznie, a dzisiaj w roli eksperta i e, dziennikarza będę tutaj e, Paulinie i Michałowi zadawał pytania na temat e, domku, pięknego domku z Box Haus. E, także lecimy. Jak trafiliście na Box Haus i co Was przekonało do tej firmy?
Na Box Haus trafiliśmy z polecenia.
Tak jest. W sumie przez mojego brata tak naprawdę, który nam polecił, znał tą firmę już wcześniej i wiedział, że wykonuje naprawdę dobrą robotę, więc wtedy się skierowaliśmy do Was.
O, to, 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 to z, po, z polecenia najlepiej, jak już ktoś poleca. Ja też polecam.
Do dzisiejszego dnia nie żałujemy.
<laughs> Cieszę się bardzo. E, czy pamiętacie moment, w którym zdecydowaliście się, tak, budujemy ten dom?
Hmm? Tak, było to w biurze pana Jakuba, <laughs> który nam sprzedawał ten dom mniej więcej, zaproponował nam i pamiętam, że powiedzieliśmy mniej więcej sobie, że tak, to jest to, wszystko pasuje.
Wszystkie wątpliwości nasze zostały rozwiane, więc
Hmm. Zostały rozwiane.
Porządna firma.
Tak jest.
Jakie były wasze pierwsze wrażenia, gdy dom stanął?
Właściwie na miejscu.
że szybko i sprawnie.
Tak jest. Aż ciężko było uwierzyć w to, że stało się to tak naprawdę tak szybko i że za chwilę będziemy tu mieszkać, co było dla nas naprawdę wręcz szokujące.
No ja jako ekspert to też byłem w szoku, że to tak szybko są w stanie wybudować dom. To aż niemożliwe. Ile czasu minęło od startu do momentu, kiedy mogliście wejść do środka?
Powiem szczerze, odkąd się rozpoczęła sama budowa, czyli pierwsza łopata została wbita, do miejsca, gdzie już oglądaliśmy ściany, no to to była kwestia niecałego miesiąca, a potem, zanim już zaczęliśmy właściwie mogli wejść do prawie gotowego domu, kwestia pół roku.
Szybko, ekspresowo i solidnie.
Szybko, ekspresowo, dokładnie i solidnie.
Pół roku tak naprawdę mogliśmy się już, po pół roku mogliśmy się już wprowadzić.
Tak jest.
No,
Były inne wstrzymanki w stylu przyłącza wody, które były niezależne, <laughs> aczkolwiek to sam Box Haus, muszę przyznać, że wykonał robotę ekspresowo.
tak. E, czy coś Was zaskoczyło w tym procesie? Na plus oczywiście.
No mnie profesjonalizm wszystkich e- ekip po kolei, naprawdę.
Tak, byliśmy pod wielkim wrażeniem, w jaki sposób e, każda praca ciągnęła następną pracę, ale w jaki sposób one na zakładkę były wszystkie zrobione, tak jest.
Wszystko terminowo, profesjonalnie.
I pod tym kątem to muszę przyznać czapki z głów, bo zostało to zrobione na zakładkę w taki sposób, gdzie no, organizacyjnie jest to przedsięwzięcie niełatwe, a zrobione to zostało bardzo, muszę przyznać, szybko i profesjonalnie.
Cieszę się bardzo. Jak wspominacie kontakt z ekipą Erdol Haus?
<laughs> No, muszę przyznać, że tak jest, kontakt był szybki, co nam też się bardzo podobało, że naprawdę na luzie.
Bardzo dobrze.
wiedzieli, że robią dla nas coś bardzo ważnego i naprawdę się do tego każdy przykładał.
Z każdą ekipą po kolei można było porozmawiać, wszyscy byli dostępni pod telefonem cały czas, wszelkie wątpliwości rozwiewane.
Tak jest. Na bieżąco rozwiewane, dokładnie. No.
Szybko, sprawniej na temat.
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> E, Jak urządziliście swój dom? Macie swoje ulubione miejsca?
Kochanie, ulubione miejsce?
Tak, salon.
<laughs> No, ja też po części dlatego budowałem ten dom, żeby też stworzyć swój kąt, więc muszę przyznać, że gabinet, który tam sobie stworzyłem, jest moim wymarzonym. Jest to na pewno zdecydowanie moje ulubione miejsce, gdzie mogę oddać się swoim hobby, ale też jestem pewien, że dzieciaki, które każdy mają swój pokój, który jest raczej domyślnie ich ulubionym miejscem, też nie narzekają.
Każdy ma swoją przestrzeń.
Dokładnie tak, i swój kąt.
Ja, ja, osta- ja ostatnio często w kuchni przebywam, to jest chyba moje ulubione miejsce. Akurat jestem po sezonie, to sobie mogę pojeść <laughs> i, i, go, i coś pogotować.
<laughs> No, dobre odżywianie to podstawa.
<laughs> E, Jak się mieszka? Co najbardziej lubicie w codziennym życiu tutaj?
Mieszka się bardzo dobrze, dom jest praktycznie bezobsługowy, co myślę, że jest dużym plusem, naprawdę.
Muszę przyznać tak, że pod względem takiego na bieżąco utrzymania i ten, to jest naprawdę to, tak jak mówi żona, bezobsługowo y, zrobione i to jest naprawdę, można poświęcić wiele czasu na przyjemności, które właśnie wkoło w stylu zadbania sobie o jakiś ogród i czy swoje hobby, a, a nie rzeczywiście bieżące utrzymanie domu, więc naprawdę jest to zrobione i to nam bardzo pasuje.
To, to najważniejsze, nie trzeba się przejmować, tylko po prostu sobie spokojnie żyć.
Tak jest.
E, jakie systemy wykorzystaliście do ogrzewania i wentylacji budynku?
E, Obecnie u nas w domu e, do ogrzewania stosujemy pompę ciepła. No jak i mamy zamontowaną wentylację z rekuperacją, jak zwał, tak zwał, ale wentylację i rekuperację. Mhm.
I grze- ogrzewanie podłogowe.
Tak jest. A, sam, a sama pompa ciepła tak jest, działa na ogrzewaniu podłogowym, zarówno na dole, jak i na górnym piętrze. Mhm.
Mhm, mhm. E, A jeżeli chodzi o e, koszty utrzymania budynku z tymi systemami, e, sprawdzaliście, ile to, ile prądu tak naprawdę zużywa ten budynek?
Po trzech latach, <laughs> jak już tu mieszkamy, właściwie to tak mamy ogląd, bo w sumie obecnie klasuje się to tak, że mniej więcej roczne nasze zużycie wychodzi po bilansie okolice dwa i pół tysiąca złotych za cały prąd, czyli to mamy całą, że tak powiem, nasz, że tak, no w sumie wszystko, bo wszystko, co obecnie mamy, właśnie zarówno pompa ciepła, wentylacja, wszystko jest na prąd, więc tak też to wychodzi. To są nasze właściwie całkowite koszty całego zużycia prądu właśnie z ogrzewaniem.
Wow. <laughs>
No więc tak, no, rocznie to się bardzo fajnie, muszę przyznać, bilansuje. No i też uważam, że wielkim plusem jest to, że w sumie to jest też bezobsługowe, czyli pompa sobie działa, grzeje wtedy, kiedy trzeba i, i nie trzeba nic z tym robić tak naprawdę. I ja to doceniam jako jedną z największych zalet całego tego systemu.
Tak, nie pilnują temperatury stałej.
Dokładnie tak.
Nie trzeba chodzić, doglądać.
Tak jest, nie ma,
Nikt się nie budzi w zimnym
<laughs>
nic się dokładnie nie ten więc tutaj to wszystko działa właściwie automatycznie, a to jest naprawdę wielka zaleta.
mieszkaniu.
A to, że przy tym jest to, tak mówię, w ujęciu rocznym dosyć tanie, mam wrażenie, to jest tylko jeszcze dodatkowy bonus, powiedzmy sobie.
No i super. E, Budynek e, jest tani w utrzymaniu zimą, e, a jak zachowuje się latem? Te duże przeszklenia e, no pewnie powodują, że budynek się nagrzewa. Jak to wygląda w praktyce?
Pff, powiem, powiem tak, w praktyce mm, tak jak wyłączamy rzeczywiście ogrzewanie w okolicach wczesną wiosną i, i dom sobie tak funkcjonuje, że jeżeli się przychodzą takie bardzo upalne dni i, i dom się może lekko nagrzewać w tych takich, ale naprawdę skrajnych temperaturach, można odczuć, że jest trochę cieplej w nim, no jednak no, klimatyzacja nam w tych najgorszych momentach rzeczywiście wtedy pomaga, ale powiem szczerze, że taki status tej temperatury takiej pokojowej, nazwijmy to sobie, jest utrzymywany przez no naprawdę chyba, nie wiem, siedemdziesiąt procent czasu tak naprawdę w trakcie jakiejś nawet...
A za to duże przeszklenia w okresie takim wiosennym znowu dogrzewają.
Tak, no nawet jak się słońce trochę pojawi, to ta temperatura w domu jest bardzo taka znośna, więc to muszę przyznać, że funkcjonuje sobie na tyle dobrze, że dzięki temu właśnie wydaje mi się, że też ta oszczędność jest też z tego wynika, mam wrażenie.
Mhm. Mhm.
No.
Czyli sezon grzewczy w tym domu jest krótszy, można powiedzieć.
Krótszy, tak, zdecydowanie, bo tak naprawdę on się zaczyna rzeczywiście tak jesienią późną, tak właśnie w okolicach tego końca listopada, e, okolicy listopada, a właściwie wczesną wiosną, tak w okolicach kwietnia, właśnie tak jak teraz, to
Okej.
Marca nawet czasami.
nawet marca można tę funkcję już grzania samej podłogi zostawić tylko grzanie wody i to dom utrzymuje temperaturę naprawdę taką cały czas stałą w okolicach tam dwudziestu stopni, spokojnie dwudziestu jeden.
Mhm. Mhm. No i super. E, A co was tak naj-, najbardziej zaskoczyło, e, w tym budynku? E, Coś, czego się nie spodziewaliście może na początku?
No, dla mnie zawsze z jakimś tam przeprowadzką do domu, na przykład tej kategorii właśnie jakiejś tam wielkości danej, e, wiąże się zawsze jakiś tam ogrom pracy, powiedzmy sobie, utrzymania i dbania o sam dom i, i, i ten. Tu muszę przyznać, pozytywnie byłem właśnie najbardziej zaskoczony faktem tego, że odkąd tu się przeprowadziliśmy, to, to tego w sumie właśnie nazwijmy to pracą związaną właśnie z utrzymaniem tego domu, jakimś tam doglądaniem, sprawdzaniem różnych systemów, jak to działa, czy działa dobrze, czy ten, no jest właściwie znikomy i, i to mnie chyba najbardziej ucieszyło z całego tego przedsięwzięcia.
Ale to też w sumie od początku samej budowy właśnie jakby mm, to jak sprawnie szła i była bezproblemowa, do właśnie tego jak bezproblemowe jest mieszkanie, bez przejmowania się
W, w samym nim, dokładnie tak. No, no ten...
tematem ogrzewania, właśnie
Mhm. Czyli można powiedzieć, że dom jest praktycznie bezobsługowy, nawet w porównaniu do
Tak, tak, tak. Mam, czasami się boję,
jak najbardziej.
mieszkania.
że ja zniknę z tego domu, a on będzie tak sobie <laughs> dalej stał i funkcjonował, nawet jak mnie tu nie będzie. <laughs> Okaże się zbędny.
To nawet na pewno.
No ale co zrobić, no. Takie czasy.
Tak. E, jakie widzicie różnice w mieszkaniu, w mieszkaniu, a w domu tak naprawdę?
Och, no na pewno więcej przestrzeni. <laughs> Ale jeśli chodzi o samą ilość pracy, to tak naprawdę niewielkie.
Tak, przy, to jest ciekawe, bo gro zwolenników jakichś mieszkania właśnie i utrzymywania y, mieszkania samego w sobie właśnie podaje taki argument, że no, mieszkanie jest dużo bardziej właśnie bezobsługowe, nie, nie ma tam wielu czynników, takich jakichś spraw, które trzeba załatwiać w domu i wokół domu. A tu muszę przyznać, że ja pozytywnie znowu zaskoczony na takiej zasadzie, że no, przeprowadziłem się, a tych spraw mi nie doszło właściwie w ogóle, albo, albo jest na tyle zautomatyzowane i zrobione rozsądnie, e, z głową, że naprawdę tego nie doszło wiele. No. No może koneserzy rzeczywiście ogródka mają co więcej robić, ale to chyba jako hobby możemy to nazwać.
Ogródek to sama przyjemność.
Dokładnie tak.
Co byście doradzili osobom, które planują rozpoczęcie budowy domu?
Załatwienie najpierw wszystkich przyłączy mediów, ponieważ samo wybudowanie domu to był najmniejszy problem.
Tak, potrafi trwać krócej niż załatwianie <laughs> przyłączenia wody lub czasami prądu, więc zwłaszcza na przykład właśnie z firmą <laughs> Box Haus, bo, bo tak, bo, bo on potrafi powstanąć w kilka miesięcy, a czasami pozwolenie pół roku, więc to rzeczywiście trzeba się zastanowić przed tym. Ale oprócz tego wydaje mi się, że właśnie same skorelowanie całego procesu budowy to jest dosyć ciężki temat, więc ktoś, kto wesprze w tym temacie osobę, która zamierza po prostu zbudować ten dom, uważam za kluczowy jakiś element a, i, i mieć właśnie oparcie w jakimś doświadczeniu właśnie firmy czy kogoś, kto jest w stanie nas przez ten proces przeprowadzić, to uważam, że oszczędzi wielu włosów z głowy.
Czym się na co dzień zajmujecie? Co robicie zawodowo?
Ja jestem stomatologiem.
Ja pracuję w handlu, w firmie zajmującej się sprzedażą bagażników i akcesoriów samochodowych.
Jakie macie hobby? Czym się zajmujecie poza pracą zawodową?
Tym najchętniej. No powiem tak, e, <laughs> ja na co dzień oczywiście staram się aktywnie sportowo w miarę taki klasyczny, to rowerowo e, być aktywnym, ale też nie ukrywam, że lubię e, hobbystycznie, zbieram również figurki, lubię je malować, jak i aktywnie, że tak powiem, nawet w gry planszowe bardzo często się w ten sposób aktywizować.
Ja również aktywne spędzanie czasu i bardzo chętnie literatura i czytanie.
No i super.
Czy czujecie, że ten dom był dobrym wyborem e, na dłużej?
Jak najbardziej.
Jak do tej pory?
Nie mamy żadnych zastrzeżeń.
<laughs> Nie zamieniłbym się z nikim, <laughs> jeżeli miałbym wybór, no chociaż no może bym jakoś przekonał, ale, ale muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z naszej decyzji, bo do tej pory, a to już minęło, będzie już czwarty rok, za chwilę leciał, jest to naprawdę jeden z lepszych wyborów, jaki zrobiliśmy w naszym życiu, tak naprawdę pewnie można śmiało powiedzieć.
Klasa. <laughs> Dziękujemy bardzo za e, fajną rozmowę e, i Ja też polecam. <laughs>
My również dziękujemy.
Go on and lose it. Go on and lose it. Three, two, one. Go on and lose your mind. Go on and lose it. Three, two, one. Go on and lose your mind. Go on and lose it.